W tej chwili prezydent uroczyście podpisze dwa egzemplarze konstytucji.
Jeden z nich trafił do kancelarii premiera, drugi został w Pałacu Prezydenckim. Aleksander Kwaśniewski 16 lipca 1997 roku podpisał tekst konstytucji i zarządził jej opublikowanie w Dzienniku Ustaw.
Dokładnie za 3 miesiące, 16 października 1997 roku, Konstytucja III Rzeczpospolitej wejdzie w życie.
To było zwieńczenie procesu przemian demokratycznych po upadku komunizmu w 1989 roku.
Konstytucja bardzo nowoczesna jak na tamte czasy i konstytucja, która pozwoliła, że zrealizowaliśmy też te bardzo istotne marzenia, takie marzenia strategiczne. Jesteśmy członkiem NATO, jesteśmy członkiem Unii Europejskiej.
Dla wielu to był i jest do dziś akt prawny, który określa ustrój państwa, prawa i wolności obywateli oraz zasady działania władz publicznych.
Ta konstytucja nie jest tylko dla polityków czy partii. Tworzono ją dla obywatela, dla wspólnoty obywatelskiej, dla Rzeczypospolitej.
To dzięki konstytucji mamy trójpodział władzy: ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. To właśnie konstytucja gwarantuje nam wolność słowa i wyznania, prawo do prywatności, sądu, edukacji, ochrony zdrowia czy zakaz dyskryminacji.
Prezydent Kwaśniewski wysłał pod każdy adres pocztowy egzemplarz konstytucji po to, żeby ci, którzy chcą się zapoznać z jej treścią, mogli to zrobić.
Przed jej uchwaleniem odbyło się ogólnokrajowe referendum konstytucyjne. Na pytanie o przyjęcie konstytucji odpowiedziało blisko 28 milionów Polaków. Prawie 54% z nich było za.
Tam były często długie dyskusje nad dosłownie sformułowaniami poszczególnych zdań. Sam zapis prawny to nie jest matematyka, gdzie 2 plus 2 jednak jest 4 i wymaga ludzi, którzy chcą te przepisy stosować.
Najnowocześniejszy dokument na całym kontynencie. Symbol nowożytnego prawodawstwa. Powód i akt narodowej dumy Polaków.
Od 1997 roku konstytucja była dwa razy nowelizowana. Każda zmiana w tym akcie prawnym wymaga zgody 2/3 posłów i bezwzględnej większości w Senacie, co na polskiej scenie politycznej oznacza konieczność szerokiego konsensusu.